Albo bondy, albo aftercare. Jedna z tych trzech rzeczy. Coś pod exhausta. A ona leci w dead zone. Bardzo dobrze. Gdzie ty jesteś tutaj? Mam cię. Gaweł made my day. My too. Naprawdę. Naprawdę. Jak potłuczony. Czy ten gen w regresie? Nie, ten gen nie jest w regresie, co oznacza, że inny gen, ten jest w najlepszym progresie aktualnie, więc muszę tam zejść. Ktoś tam jest. Spoko, zaraz pójdę na tamtego gena, ale najpierw muszę jeszcze... No właśnie, tutaj coś załatwić. E? Jaja sobie ze mnie robisz. Co za Klodeta. Dobra, tam ktoś. A, już odeszli. No chodź. Mhm, to już wiem, jakiego perka masz. Dobra. Mhm, T-bag. Mhm, no oczywiście, że perki, które dają nieuczciwą przewagę. Mam cię. No właśnie, nie bądź taki toksyczny, bo surwy nie mogą grać i przegrają. Dobra, idę do kąta. Idę stać w kącie, wtedy surwy będą miały uczciwy gameplay. Siemanczko Adam, witam serdecznie. Widać, że toksik jesteś. Od dziecka. Od dziecka. Ktoś tu był. Klodeto. Klodeto. A co ty robisz? A co ty robisz? No, fuck it. Ona poszła tam. Dobra. Mam cię. Co ma tunel do T-bagu? No nie wytrzymam zaraz. <laughs> Dobra, Discordance tam. Zobaczmy, co tam się dzieje. Nikogo tam obecnie nie ma. Tutaj, tutaj, dobra, już tu lecę. No fuck. Nea, gdzie jesteś? Nea? No chodź. Chodź, byku. Okej. Mam cię. Tunel jest toksyczny, pamiętaj o tym, kiedy będziesz jechał swoim samochodem, by tunel ci go nie zeżarł. <laughs> Dokładnie tak, panie Ansonie. Nie dawajcie mu atencji, to sobie pójdzie. Nie, czemu? To jest bardzo zabawne, złota. O. Dobra. No i spróbujmy. Blisko. Blisko. Nope. Tym razem nie. Gdzie ty poszłaś na kolejne okrążenie? Co tu się odbyło? Nie wiem sam. A co chcą zmienić w Nurse poza tym, że będą special ataki? Usuną także addony na zwiększony range i zastąpią je czym innym. A to były jedne z najlepszych, by nie powiedzieć jedne z grywalnych po prostu addony na Nursce. Więc też bardzo słaba zmiana. Dobra, skupmy sobie gena. Bardzo dobrze, niech nerfią Nurskę do gleby. A to czemu, Kansas, tak uważasz? Czemu tak uważasz, skoro Nurskę już znerfiono raz, teraz będzie drugi nerf, który powoduje, że ten killer będzie prawie że bezużyteczny. Bez sensu zupełnie zmiana, zupełnie nieprzemyślana.
Mam cię. Garbaty będzie najlepszym killerem zaraz. Jest to możliwe. Spirit dostał nerfa chociażby takiego, że słychać, z której strony na fejsie do ciebie biegnie. Tu jesteś! Poszła w tę stronę. Ej, bez kitu. Gdzie ona znika? Dobra, lecę tutaj. Fuck, blisko. Spróbuję tak. A, poszła dalej, przez okno. Gdzie ona jest? Nie, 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 ziomek. Nie ma takiego leczenia. Nawet nie mam tu za bardzo jak kruków użyć. Fuck, kolejny gen skręcony. Muszę ją w końcu dojechać. Mam cię. O, pan Rafatus, witam serdecznie. Na Scourge'a muszę. Muszę na Scourge'a. Tak serio, czyli to jest tak naprawdę naprawa tego, co oni zrąbali. Tego, że Surf ma za dużo info grając na rycerza. A i tak wciąż będzie miał mnóstwo info. Fajnie, fajnie widzę. Ta, bez kitu. O! Dub, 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 dub. No fat shaming! Nie mogę tu przejść. Chyba się przytyło mojej żonie po świętach. A ty co? A masz item? Nie masz item.
Nie. Nie masz item, nie masz ucieczka. Nie rozumiem trochę twojego ciągłego narzekania na gierki i twórców, po co w to grasz, skoro nie sprawia ci to przyjemności. Mam sentyment do tego, jak ta gra wyglądała kiedyś, do tego, jak kiedyś była rzeczywiście przemyślana, do tego, jak kiedyś nie była tak jednostronna, bo kiedyś nie była jednostronna, kiedyś była zbalansowana. I po prostu mam tę nostalgię w głowie, jak to kiedyś wyglądało.